Siemano, słuchajcie, nowy dzień. Mam bardzo ciężkie wyzwanie, powiem wam szczerze, bo idę zaprojektować łazienkę bez żadnego doświadczenia, bez żadnego projektu, bez patrzenia w żadne projekty. Po prostu sobie wziąłem z internetu wymiary umywalki, kibla, automatu, suszarki i idę po prostu gdzieś to wstawić, odrysować i tak na ślepo będę leciał z tymi gniazdkami. Zobaczymy, jak wyjdzie. Nas projektanta mnie w tej chwili nie stać, także no trudno, zobaczymy, jak to będzie i wszystko też zobaczycie wy. Mam nadzieję, że się uda i będzie koniec tego narzekania. Po prostu ja tak ciężko do tego podchodzę, bo po prostu nie wiem, jak to wyjdzie. No ale chcę to sam zbudować, chcę to sam zaprojektować i zobaczymy. Życzcie mi powodzenia. A tak w ogóle jeszcze wam tylko pokażę, słuchajcie. Wejdę sobie na przykład na kamerę. Dwie w tej chwili. I pokażę wam, jak to działa. Wchodzę sobie na aplikację. Zobaczcie, dajcie mi z tej strony spojrzeć. O. Jestem na kamerach, jak widzicie, 4 godziny temu były zaglądane do nich i teraz sobie wchodzę na live'a, duszę sobie play w jednym, dajcie mi w drugim i czekamy na connecting. Widzicie, ile to czasu zajmuje i już są połączone. Już widzicie obraz na żywo. Nie wiem, jak to widać, kurczę. Nie wiem, jak to widać, słuchajcie. Czy wy to dobrze widzicie? No to jest obraz na żywo, nie? Mamy tutaj obraz na tego HS-a, a tu mamy naprzód na cały korytarz, nie? Także tak to wszystko lata, podgląd jest. Mówię, nie mogę wam pokazać więcej kamer, gdzie są usytuowane, ale żebyście widzieli, że to działa. Pytaliście się mi, jakie to są kamery. To są kamery Arlo. Sobie możecie o nich poczytać. Słuchajcie, ja od razu mówię, że firma jest bardzo potężna, bo mają swoich konsultantów dostępnych dla was cały czas. Praktycznie jak dzwonicie, nie musicie mieć paragonów, jeśli się kamera popsuje i chcecie wymienić. Oni po prostu was znajdą w systemie po kamerze, zobaczą, kiedy była wysłana i ile jeszcze ma gwarancji. <clears throat> No dobra, to na tyle. Lecę na budowę. Chodźcie ze mną. Teraz to, co zobaczymy, to tak sobie ustawiłem kamerę, żebyście w sumie zobaczyli, jak to działa. Zobaczcie, wchodzę sobie generalnie i w tej chwili już czekam tylko na SMS-a z powiadomieniem, że jest ruch wykonany. Troszeczkę to trwa. Widzieliście, gdzie ja stanąłem? Czekamy. Właśnie dostałem powiadomienie, że jest ktoś w budynku. Widzicie? Złapała mnie pierwsza kamera, taką, którą ustawiłem tutaj. I tutaj łapie mi w sumie druga już kamera, to zaraz czekamy na następnego SMS-a, żebyście widzieli czas reakcji w sumie, który już jest z powiadomieniem. Oczywiście to się nagrywa w tej chwili wszystko. Tak po prostu, żebyście widzieli, jak kamery działają.
No i mam powiadomienie, zobaczcie, tutaj sobie wchodzę w jedyneczkę i puszczam, co się zadziało. Tak jak teraz widzicie, wszystko jest na żywo, jak weszłem i wam tutaj mówię. Nie? Tak to wszystko wygląda. Magdalena mnie kręci, także jest ok. Dobra, słuchajcie, chodźcie ze mną na górę. Ja mam ważne i teraz cały czas już będzie nawalać, bo chodźcie. To, co ja chciałem w sumie was się zapytać, bardzo ważny temat, bo wszystkie ekipy praktycznie już mam ustawione tak, jak powinno być, ale bardzo ważny temat to jest, słuchajcie, izolacja. I chodź tu, Magda, będzie więcej miejsca. Izolacja. O, Magda, weź pokaż tu, bo słuchajcie, robiłem tutaj generalnie... Zobaczcie w ogóle, jak to wygląda. Zrobiłem sobie taki stelaż, pokazane, gdzie będą skosy, jak to będzie. Odsunąłem już miejsce docelowe, jakby było, nie? Prowizorka, tutaj już jest też, słuchajcie, podłoga w tej chwili. Troszkę dalej, będzie lepiej widać. Podłoga, czyli słuchajcie, tak się staje, tu jest 0. Tu jest 0 i tu jest skosik. I z Magdą rozmawiałem generalnie, no bo Magda już wiecie, no wygoniła mnie, jakby do budy ja to mówię, nie? To co Magda powie, to ja muszę robić, także wygoniła mnie po tej stronie spania, z chęcią bym sobie wziął tamtą, no ale się nie da, Magda ma prawo wyboru w całym domu, zawsze tak było i jest i będzie. Także ja muszę sobie tak to wykminić i tak tapczan sobie rozmierzyć i kontakty, żebym jak chociaż tutaj będę wchodził, żeby nie uderzać głową, nie? Także ustaliliśmy tutaj szafeczkę. Tutaj wyrysowaliśmy tapczan. Tapczan będzie spory, na 1,80 m, na ponad 2 metry. Także będziemy się pewnie gonić na tym tapczanie i szukać nawzajem, jak to się mówi, bo tapczan jest duży. Ale ogólnie, słuchajcie, lampeczki tutaj też wymierzyliśmy na środku, także już ta ściana będzie cała zagospodarowana, to jest fajnie. Ale wróćmy, kochani, do meritum sprawy, którego ja nie wiem i proszę, żebyście mi pomogli. Ja nie wiem, Magda, jak to tak widać. Ocieplenie poddasza. Słuchajcie, wiecie, że jest wełna taka, jak jest tam. Ta, to jest, taką mogę wybrać. Mogę wybrać wełnę chyba skalną. To jest coś podobnego, tylko bardziej zbita. No i teraz tak, jeszcze w grę wchodzi, co naprawdę w ogóle nie wchodziło, to jest piana pur, bo to jest nowa technologia, słuchajcie, to nie jest palne i w ogóle i izolacja jest praktycznie wszędzie. No i jeszcze do tego, słuchajcie, dochodzi, to teraz niedawno się dowiedziałem, to jest celuloza. Czyli ja sobie weszłem na internet, słuchajcie, zobaczyć, jak to się odbywa. W ogóle tak przypadkiem w sumie weszłem, mi się wyświetliło, że Zabudujemy, o może tak lepiej, jak nie znam tego słowa drugiego. Zabudujemy sobie, słuchajcie, płytami GK i wtedy przychodzi firma i oni wpuszczają tak jakby celulozę, wypełniają, wiecie, i ja tam do niego zadzwoniłem, porozmawiałem wstępnie, jak to wszystko wychodzi. Jakie są plusy? No bo plusy są tak, powiedział mi, że nie muszę stosować paroizolacji na tych deskach w tej chwili, tylko wpuszczają ją tylko dlatego, bo jest membrana z drugiej strony. Jakby była papa, dach przykryte, no to już jest dupa, tak jakby mi powiedział. Już by to wszystko tak jakby skisło, czy nie wiem, no nie znam się. Generalnie musiała być za tymi deskami i między tą deską a ceramiką musi być paroizolacja. Ja mam taką paroizolację, jak widzieliście zresztą, jak kładli mi tutaj dach, <clears throat> rozkładali ją. A plusy są takie, że nie wchodzi w ogóle kuna. Czyli nawet jeżeli byście nie mieli deskowania takie coś zrobione, no to już zobaczcie, odchodzi wam. Ja tutaj też deskowałem, bo się bałem na tą kunę, bo wiecie, jak kuna wam wejdzie w dach, to macie cały dach do demontażu. To są potężne koszta, bo ta kuna nie wejdzie, nie ugryzie czegokolwiek, tylko ona wejdzie, będzie wam chodzić po deskach, po regipsach i będzie wam wszystko rozwalać, rozsypywać, rozrobić wam dziury w foliach, we wszystkim, czym się da, nie? Dlatego to jest fajne, że już w to nie wchodzi. Dlatego też się deskuje między innymi dachy, nie? Bo jeżeli jest tylko sama membrana, to oni tamtędy wtedy jakoś wchodzą, nie? No bo kuna potrafi wejść przez małe szczelinki, nie? Tak słyszałem. No i tak też jest na filmach. Wiecie, jak taki film jest rozchwytywany, jeżeli się znajdzie na internecie, bo to dach trzeba pruć naprawdę sporo. Dobra, pomijam. Poproszę, napiszcie mi, słuchajcie, jaką z tych trzech metod wybrać i po prostu ile będzie najwięcej komentarzy, bo ja się na tym nie znam, wy mi podpowiecie, ja po prostu już tak to zrobię, nie? Czyli założę to, co w komentarzach napiszecie, jest dobre, ja to procentowo wezmę, no bo słuchajcie, to są tak samo podpowiedzi, jak macie te teleturnieje i telefon do przyjaciela, pół na pół albo widownię. No jak widzicie, wybierają widownię, no to jak jest 80% rozumiecie, no to te 20% się myli, 80% jest poprawne. No i tu tak samo mogę sobie zadziałać, nie? Na tej zasadzie, bo mi to obojętnie, co ja wezmę, po prostu to, co powiecie, czyli jest najlepsze i sprawdzone. Wiem, że od metod, od zadziejów, <laughs> od wieków jakby się używa tego i wszyscy są za tym. Ale ja bym też nie ukrywam, że troszeczkę się boję to kłaść, bo to po pierwsze musi być bardzo dobrze położone. Nie może być ścisku, musi być odstęp, słuchajcie, tutaj, tu już musi być sznurowane, a na pianie pur już nie musi, wali się na deski. Na celulozie też się już wali na deski, nie? Bo to jest, wiecie, no tak mi bynajmniej mówili. <clears throat> Ja jeszcze z tymi poszczególnymi firmami będę rozmawiał, zobaczę, jakie są wyceny, jak sobie porównam to wszystko. No i będziemy działać, no bo słuchajcie, niedługo przyjdą tynki, one wyschną i wtedy działamy. Słuchajcie, kupiłem już płyty OSB, dzisiaj zamówiłem 45 metrów na przykrycie tej całej podłogi. Kupiłem steropian, słuchajcie, płyta OSB spadła. Rynek nieruchomości w tej chwili idzie w dół troszeczkę. Wiecie, my jeszcze dalej, ludzie mają bardzo dużo pieniędzy w bankach ulokowanych i to dalej jest natężenie wzrostu, ale cenowo już praktycznie spada, także po prostu może widzą, że już się nie budują nowe, no bo ten boom był w tamtym roku. W tej chwili jest jak jest, po prostu jak to zaczął, to musi dokończyć i do poszczególne jednostki dochodzą. Zresztą już widać, co się dzieje w polskich bankach. Już widać, że w tej chwili ludzie nie są w stanie spłacać swoich kredytów. Bardzo mi przykro, ale to się dzieje i trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, bo jeżeli ktoś miał kredyt, rozumiecie, tam 2000 zł i doszło mu 800, to jest 2800, no i albo wstrzymują budowy, albo zakończają je, tylko zamykają i koniec. Bardzo duży procent ludzi, którzy zaczęło w tej chwili budowy, nie dokończa, albo budynki będą szły w tej chwili pod młotek, albo po prostu będą je zamykać i będą żyć wolnym tokiem takiego, rozumiecie, dokończania przez całe życie. No jak to się dzieje we większości budowach? No niestety ciężko mi to powiedzieć, ale w naszym przypadku będzie tak samo. My też nie damy rady ukończyć tej budowy. Materiały tak bardzo mocno poszły do przodu, że w tej chwili jest nam ciężko już. Już wiemy, słuchajcie, że poszczególne rzeczy będziemy kupywać bardzo budżetowe i marketowe. Zależało nam, tak naprawdę trochę szaleliśmy z tymi pieniędzmi, bo zależało nam postawieniu bardzo dobrego budynku. Czyli wiecie, pełne deskowanie, ceramika, drogie okna, bo aluminiowe. No wiecie, te parametry musiały być bardzo dobre. Zresztą jak zobaczycie, ja już wam wcześniej wspomniałem, ten XPS steropian, zobaczcie, nie ma opcji, że ktokolwiek go położy na szczyt, bo on jest po prostu za bardzo drogi, ale to jest najwyższa izolacja cieplna w tej chwili. Grubość tego steropianu to jest, słuchajcie, 15 centymetrów. Tu jest klej. Zaraz wam powiem. 13 centymetrów, tak jakbym widział, nie? Albo 15, bo tu jest zaciągnięte. Ja się tak na steropianach nie znam. Aha, no, czekajcie, ja wam to powiem dokładnie. Nie, no ja tu widzę 13 centymetrów, także nie wiem, nawet nie wiem, czy taki steropian był, czy 12 centymetrów.
Dobra, słuchajcie, no ale mniejsza z tym. Wiecie, że tego steropianu nikt nie położy wam na szczyty. Jeżeli ktoś go położył, chociaż jedna osoba, napiszcie w komentarzach, ale to tylko świadczy o tym, że materiał był brany bardzo dobry na wykończenie tego budynku, a ja wam wcześniej powiedziałem i nie ukrywałem tego, że po prostu środek będzie wykończony po taniości, wręcz na biednie. Ale to z czasem, słuchajcie, minie 5-10 lat i można sobie wszystko zmodernizować, można sobie po prostu, no wiecie, poszczególne drzwi wymienić, jak człowiek się dorobi, bo człowiek się dorabia przez całe życie, albo na przykład kafelki zerwać, to już jest wykończeniówka, to po prostu i tak po iluś latach designy i stylistyka się zmienia i po prostu to się robi, ale budynek już będzie stał na bardzo dobrych materiałach, jak widzicie, folie, ciepłe montaże są wszędzie pozakładane, paroprzepuszczalne, izolacje, drogie drzwi 9 cm. Wiem, że w Maxie jakie można kupić to jest tylko 10 cm, my mamy 9 cm albo nawet 10 cm. Nie jestem pewny, czy jest 9 czy 10, ale chyba 9, nie? Bo te aluminiowe RK za 17 tysięcy drzwi miały 10 cm, a te były 9. No dobra, i to na tyle tej wrzutki, kochani. Tak to wygląda, tak wygląda nasz kochany rynek w tej chwili. Uważajcie na siebie, jak się budujecie, przemyślcie to naprawdę bardzo dobrze, bo słuchajcie, mimo to, że OSB płyta spadła, ja za nią dzisiaj dawałem 160 zł za jedną płytę. Wiecie, że kosztowała już ponad 300 zł, także pamiętajcie, ceny spadają. Nie galopujmy z tekstami, że ceny walą non-stop do góry. W tej chwili to opada albo idzie równolegle. <clears throat> Ja za tą płytę 160 zł 22 dałem, kupiłem jej 45 metrów albo 50, już dobrze nie pamiętam. Kupiłem steropian, słuchajcie, jeszcze na ocieplenie całego garażu, bo mówię, że idę właśnie w tą ekonomię, że wolę wydać teraz więcej na budynek, mniej na urządzenie go, ale naprawdę moje rachunki, jak chcę wam przekazać, to mają być śmieszne, porównywalne do mieszkania w bloku za 50 metrów. Nie wiem, czy mi się uda, a może wyjdę, słuchajcie, na naprawdę jeszcze połowę tyle, co w mieszkaniu 50 metrów bym zapłacił. Zobaczycie, słuchajcie, idzie już do mnie, leci już fotowoltaika, lecą do mnie palety z fotowoltaiką. Tutaj będzie poniedziałek, wtorek płyta OSB, steropian też idzie na ocieplenie tego i będę to działać, będę to sam robić. No bo wiecie, w tej chwili moja praca się zaczyna na budowie. Domu nie postawiłem, ale wykończyć go wykończę. Co prawda mam dwie lewe ręce, ale dobrze nimi kręcę, ale nauczę się i to wszystko zrobię, nie?
Tak to, kochani, wygląda w tej chwili. Będzie się działo. Prace dopiero będą się zaczynać. Jak widzieliście, słuchajcie, ogrodzenie już przyszło, ponad 100 metrów bieżących. Zapłaciłem bardzo małą, śmieszną cenę, 15 tysięcy złotych, gdzie najtańszą wycenę miałem po 22,5 tysiąca złotych za te panele. Tylko dlatego, bo firma Palisada produkuje jeden model i po prostu, nie wiem, robi to taniej tak jakby, bo nie ma więcej form i jedzie cały czas, klepie jedno i może sobie pozwolić zejść z kosztów. Nie mam bladego pojęcia. Tak to po prostu wygląda, ja wam przekazuję, nie? Także trzymajcie się, kochani, to na tyle tej wrzuteczki. Doradźcie mi naprawdę, jakie mam tutaj wziąć to ocieplenie na ten dach. W ogóle mam trzy kominy, słuchajcie, jeszcze mam, w ogóle był u nas jeden stolarz, dzisiaj ma przyjechać drugi stolarz. Mamy sobie zrobić dwie fajne wyceny. No i tak wszystko to wygląda. Teraz przyjechaliśmy łazienkę mierzyć, bo tą łazienkę będziemy robić praktycznie sami, ją projektować. Także troszeczkę lecimy na pałę, jak wiecie, no ale myślę, że będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze, nie? Tutaj zobaczcie, ja tutaj też dodałem więcej, lepiej dodać więcej, to jest naprawdę potężne ocieplenie. W tej chwili mam ocieplenie tego poddasza na 40 cm. Myślę, że to jest bardzo dużo, bo pianą pur mi powiedzieli, że do 25 cm się natryskuje, tak? Ale to tak wstępnie, jak przyjdzie etap, bo będą przyjeżdżać tutaj fachowcy, będą to wyceniać, będą to oglądać, także ja wam to wszystko będę pokazywał. Ja nie ukrywam, żebym chciał, żeby to była piana pur albo celuloza z tego względu, bo to jest nowa technologia. No i słuchajcie, w Skandynawii się robi celulozą, bodajże w Skandynawii mówił. No to także, no nie wiem, co mam powiedzieć, ale widziałem, kurczę, że później oni wycinają, sprawdzają, czy to wszystko doszło i tak dalej, i tak dalej. No i nie trzeba się martwić, nie, wiecie, nie musicie tak jakby przygotowywać, po prostu robicie już tylko zabudowę GK, wpada firma, zasypuje i miejmy nadzieję, że jest ciepło, mają noktowizor. No to tak wiecie, no tak to wychodzi. Dobra, kochani, to na tyle. Tutaj z Magdalenką będziemy teraz w tej chwili, słuchajcie, ustalać tą łazienkę. Tu jest nam bardzo, bardzo ciężko bez projektanta. Przede wszystkim jedziemy tak jakby na pałę, bo można bardzo łatwo to schrzanić, bo już elektrykę wszędzie wyprowadzamy po prostu przy tej miarce. Musimy to sami dokonać, nie? I wiedza z internetu, jaki sprzęt ma wymiar. Jest to ciężkie dla nas do zrobienia, ale damy radę. Robimy tak cały dom praktycznie i on idzie do przodu, nie? Słuchajcie, ja wam powiem tak, ja byłem w domach, którzy ludzie naprawdę siedzieli na internetach, bardzo mocno nad nimi myśleli, bardzo mocno, uwierzcie mi, że naprawdę. I jak ja weszłem, no to Powiem wam, że no nieciekawe te domy. Naprawdę designersko są nieciekawe. Panele na dachu są porozrzucane, jak kurcze leciałyby, jakby były przypadkiem rzucone. Pomieszczenia też bez pomysłu. Słuchajcie, naprawdę na różnych budowach byłem i uwierzcie mi, że ta budowa, mimo to, że kurczę, nie uczyliśmy się do niej tak naprawdę, ale myślę, że wyjdzie tutaj spoko dom, nie? Ale to wszystko zweryfikujemy. Jedynie co będzie złe albo nie będzie dokończone, to nie będzie dokończone, słuchajcie, w fajnym standardzie środek. No ale nie wszystko można mieć i ja to zawsze powtarzam. Już wiemy na stan dzisiejszy, że ogrodu najprawdopodobniej w ogóle nie zaczniemy. I miejmy nadzieję, że w najgorszym wypadku powiem wam, że tak ceny już mocno windują, znamy swój stan konta bankowego, także być może, że będzie tak, że po prostu się wprowadzimy, zrobimy to, co trzeba zrobić do życia, a te pomieszczenia będą stałe, tak jakby niewykończone. No i już będzie trzeba, słuchajcie, iść do pracy normalnej, znaleźć pracę, pracować na swoje utrzymanie i przez całe życie to kleić i robić. No wiecie, jak to jest, nie? Także ja mówię, jak to jest i zobaczymy, jak to będzie. Dobrze, kochani, to na tyle. Motywujcie, dajcie łapeczki w górę dla zasięgu. Dzisiaj można z nami porozmawiać o 19:00. Mamy live'a, będziecie mogli zadać nam pytania, jakie chcecie, na wszystko odpowiemy. Nic nie pominiemy, chyba że hejterek jakiś się wrzuci i będzie non-stop nadawał, a co z tym, a co z tym, a co z tym, bo są pytania, na które raz odpowiedziałem i nie chcę do tego wracać, ale ludzie cisną, cisną, cisną. Kto jest w temacie, ten wie. To trzymajcie się. Na tyle. Do zobaczenia. Cześć. Hej.